Z pustki w pełnię. Witam Was ksiądz Jakub Lorenc w adwentowym podcaście. Dzisiaj sobota pierwszego tygodnia Adwentu. Zapraszam na początek do wysłuchania antyfony oraz apoftegmatu na dziś. Dzisiejsza antyfona zaczerpnięta jest z Psalmu 80. Przybądź, Panie, który królujesz w niebie, i okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni. I jeszcze opowiadanie z pustyni na dziś.
Trzech ojców miało zwyczaj przychodzić co roku do błogosławionego Antoniego. Dwaj z nich radzili się go co do swoich myśli i co do zbawienia. Trzeci zaś milczał zawsze i o nic nie pytał. Po wielu latach zwrócił się do niego Abba Antoni. Oto już od tak dawna tu przychodzisz, a o nic mnie nigdy nie pytasz. A on odpowiedział: Już to mi wystarcza, że patrzę na ciebie, ojcze.
Moi drodzy, w dzisiejszym rozważaniu naszym adwentowym, które właściwie zakończy nasze rozważania z tego tygodnia, musimy zobaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Jak zwykle nie zacznę dzisiaj od antyfony, ale spróbuję dzisiaj rozpocząć od apoftegmatu, który usłyszeliśmy. Trzech ojców pustyni przychodzi do innego, który uznawany był za świętego, błogosławionego. Rozważaliśmy już o tym, że nasza świętość ma promieniować, że mamy naszą codzienność czynić taką, aby inni mogli uznać nas świętymi. A więc trzech braci przychodzi do tego, który uznawany był za świętego, który niósł Boga na ten świat. I co się dzieje? Dzieje się wtedy rzecz niesamowita i myślę bardzo ważna i bardzo istotna. Dlaczego? Dlatego, że dwóch z nich z nim rozmawia, a ostatni, trzeci brat, nie rozmawia, nie pyta go o nic, nie pyta o radę, a jedynie się w niego wpatruje. I zapytany przez owego świętego Abba Antoniego, dlaczego tak robi, mówi, że wystarczy mi patrzeć na ciebie, na twoją postawę, na twoją relację, na twoją miłość. Oczywiście to w apoftegmacie jest niedopowiedziane, ale dopowiadamy to sobie sami w naszym sercu, w naszym myślach.
I to mi wystarcza. To mi pokazuje już Boga. I dzisiejsza antyfona, którą usłyszeliśmy, brzmi następująco. Przybądź, Panie, i okaż nam swoje oblicze. No właśnie, wpatrywanie się w oblicze Boga, szukanie oblicza Boga, szukanie obrazu Boga w naszej codzienności, to jest przestrzeń, w której mamy szukać naszej świętości. Kochani, dzisiaj, w dzisiejszym podcaście chciałbym, żebyśmy zastanowili się, co to znaczy wpatrywać się w oblicze Pana Boga. Co to znaczy zobaczyć ukazujące się oblicze naszego Stwórcy. Kiedy właśnie myślę sobie nad tym tematem, kiedy myślę nad tym, co to znaczy być człowiekiem wpatrzonym w naszego Stwórcę, przychodzi mi na myśl jedno słowo. A to słowo to zachwyt. Zachwyt nad tym, jaki Pan Bóg jest. Zachwyt nad tym, kim Pan Bóg jest. Zachwyt nad tym, dlaczego tak bardzo dużo miłości On nam okazuje. To jest wspaniałe, moi drodzy. Jeżeli rzeczywiście w taki sposób będziemy w stanie widzieć naszą rzeczywistość i w taki w stanie sposób ją przeżywać, to ona będzie uświęcona. Tak jak ojcowie, którzy przychodzili do błogosławionego ojca Abby Antoniego. Jeden z nich tylko patrzył się na niego, na jego świętość i już tą świętość zyskiwał. Tylko patrzył na jego postawę i już widział w nim Chrystusa. Bo Abba Antoni, jak czytamy w innych apoftegmatach, był człowiekiem bardzo głębokiej wiary. Był człowiekiem, który właściwie całe swoje życie poświęcił na to, aby poznać i zobaczyć, jaki jest Bóg. Kiedyś jeden z artystów, z którym rozmawiałem z takiej fundacji Muza Dei, powiedział mi bardzo taką ciekawą rzecz, że nasze życie to malowanie obrazu. Malowanie obrazu, w którym odbija się nasza twarz. Ale ta twarz może być podobna albo do twarzy Boga, albo może być niepodobna do twarzy Boga. Może być Jego odzwierciedleniem, może ukazywać Jego cechy, albo nie. I myślę, że ten sposób myślenia powinien nam być bardzo bliski. Przybądź, Panie, który królujesz w niebie, i okaż nam swoje oblicze, a będziemy zbawieni. Będziemy zbawieni tylko wtedy, kiedy Bóg zobaczy na naszym obliczu oblicze swojego Syna. Kiedy będziemy podobni do Niego, kiedy właściwie Chrystus odbije swoje oblicze na naszym obliczu. A więc mamy na dzisiaj zadanie. Kochani, idźmy do Jezusa Chrystusa, aby On nas przemieniał. A szczególnie może dzisiaj niech naszym zadaniem będzie pójście na adorację. Wiem, że to może nie być proste. Nie musimy iść na adorację, gdzie będzie wystawiony Najświętszy Sakrament w monstrancji. Ale zajdźmy dzisiaj do jakiejkolwiek świątyni. Uklęknijmy przed tabernakulum, przypomnijmy sobie antyfonę dzisiejszego dnia z Psalmu 80 i spróbujmy Pana Boga poprosić. Boże, odbij na moim obliczu rysy Twojej twarzy, aby moje życie było podobne do Twojego. A więc z pustki naszego egoizmu, z pustki bycia takimi, jaki sami chcemy, z pełnię bycia takimi jak Chrystus, w pełnię chrystoformizacji, czyli upodabniania się do Chrystusa. Błogosławię Wam na koniec dzisiejszego odcinka. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do usłyszenia.